Od początku istnienia komputerów PC, co najmniej do połowy lat 90. XX wieku, dyskietki były podstawowym nośnikiem wymiany danych. Potem na skutek popularyzacji napędów i nagrywarek CD-ROM zaczęły tracić na popularności jako medium do składowania informacji, a służyły jeszcze chwilę jako tani nośnik do wielokrotnego zapisu niewielkich ilości danych. Dyskietki zostały wyparte ostatecznie w pierwszej dekadzie lat 2000 poprzez taniejące pendrive'y USB, które to były znacznie bardziej niezawodne, szybsze i oferowały nieporównywalnie większe pojemności. Montażu stacji dyskietek w komputerach osobistych jako standard zaprzestano mniej więcej u schyłku świetności Windows XP. Dzisiaj na próżno szukać obudów komputerowych z miejscem na taki napęd oraz płyt głównych, które oferowałyby jeszcze złącze FDD. Coś, co jednak cały czas można znaleźć, to stare nośniki, same dyskietki. Być może część widzów ma je jeszcze pochowane gdzieś w szufladach lub szafach. Dla retromaniaków jak ja stanowią one ciągle cenne źródło danych, ale niestety z uwagi na zawodność coraz mniej z nich przechodzi próbę czasu. W tym filmie pokażę mój sposób na ratowanie oryginalnego oprogramowania z takich nośników i przywracanie samych dyskietek do dawnej świetności. Jeśli zainteresował Was ten temat, zapraszam do oglądania. Na wstępie zaznaczę, że nie mam żadnej cudownej metody na ożywienie uszkodzonych dyskietek. Jednak jak się zaraz przekonacie, nie trzeba cudów, aby dać drugie życie grom i programom na takich nośnikach. W tym filmie posłużę się kilkoma przykładami oprogramowania zakupionego na popularnych portalach ogłoszeniowych i aukcyjnych. Pierwszym jest Windows 3.1 Optimus zakupiony na OLX. Jak się okazało, część dyskietek składających się na ten zestaw nie domaga, ale przy kilku próbach da się odczytać z nich dane. Tak więc w tym przypadku wystarczy skopiować zawartość na w 100% niezawodne nośniki i przetransferować na nie oryginalne etykiety. Kolejny to gra Simfarm na dwóch dyskietkach z Allegro. Tutaj dysk numer 2 jest uszkodzony i nie da się odczytać w całości, przez co nie można zainstalować gry. W tym przypadku poza nowym nośnikiem i transferem etykiety dodatkowo będą potrzebne dane do odtworzenia wadliwej dyskietki. Na szczęście w internecie można bez problemu znaleźć niezbędne do tego pliki. Na koniec dwa wydawałoby się beznadziejne przypadki. Menedżer plików Xtree 2.0 dla Windows kupiony na OLX jako tak zwana gratka dla kolekcjonera, jak się finalnie okazało totalny trup ze wszystkimi trzema nośnikami uszkodzonymi fizycznie oraz miniTAG, polski edytor tekstu jako jedyny w tym zestawieniu na nośniku 5,25 cala, który również posiada uszkodzenie fizyczne uniemożliwiające jakikolwiek odczyt. Tutaj sytuacja była bardziej skomplikowana z uwagi na trudną dostępność oryginalnych danych. O ile miniTAG w odpowiedniej wersji udało się gdzieś wyszperać, to nad poszukiwaniami Xtree spędziłem mnóstwo czasu i kiedy już wydawało się, że sytuacja jest beznadziejna, trafiłem na jakiś BBS, gdzie znajdował się święty graal w postaci niezmodyfikowanych danych tego programu.
Mając nośniki zastępcze i dane do transplantacji, mogę pokazać Wam mój sposób na odnowienie wspomnianych dyskietek. Krok pierwszy to dobranie podobnych wizualnie sprawnych nośników. Jeśli kogoś to interesuje, to dyskietki ciągle można nabyć na popularnych portalach ogłoszeniowych i aukcyjnych. Do naszego celu nie muszą być nowe. Mogą pochodzić z odzysku, ale powinny być uprzednio sprawdzone i sformatowane. Jako bonus opublikuję za jakiś czas w formacie shorts materiał, jak przywrócić używane dyskietki do stanu praktycznie fabrycznego. Takimi właśnie nośnikami posługuję się w tym filmie. Krok drugi to nagranie oprogramowania. Do przygotowania dyskietek używam programu HD-Copy dla DOS. Na Windows z kolei można posłużyć się aplikacją taką jak WinImage. Ta ostatnia jest płatna i wymaga zakupienia licencji po 30 dniach użytkowania. Krok trzeci to odzyskanie etykiet z oryginalnych nośników. Wiąże się on z niemal pewnym uszkodzeniem pierwotnej dyskietki, ponieważ zakłada użycie gorącego powietrza do neutralizacji kleju etykiety. Użycie ciepła spowoduje mniejszą lub większą fizyczną deformację nośnika. Można podobnie jak ja posłużyć się hoterem z temperaturą ustawioną na okolice 200 stopni Celsjusza lub zwykłą suszarką do włosów. Potraktowane w ten sposób etykiety schodzą bardzo łatwo. Krokiem finalnym będzie oklejenie nowych nośników etykietami z odzysku. Tutaj idealnie sprawdza się klej winylowy do kartonu i drewna, najlepiej w wariancie wodoodpornym. Klej po wyschnięciu zmienia barwę z białej na przezroczystą, dzięki czemu ilość śladów pozostała po takiej operacji jest ograniczona do minimum. Ten zastosowany przeze mnie schnie według informacji na opakowaniu około 6 godzin. Proponuję jednak odczekać 24 godziny dla pewności, że związał z pełną mocą. Można rozprowadzić go palcem lub pędzlem bezpośrednio po nośniku lub, jak rekomenduję w przypadku dyskietek 5,25 cala, na spodniej części samej etykiety. W ramach ciekawostki dodam, że ten sam sposób transferu etykiet sprawdza się również na przykład w przypadku kartridży z grami na konsolę. Tutaj widzicie przykład kartridża ze składanką gier na SNES, którego oryginalna obudowa uległa uszkodzeniu i była odtworzona prezentowaną tutaj metodą. Na koniec warto oczyścić nadmiar kleju, przecierając nośniki ściereczką nasączoną alkoholem izopropylowym. Uzyskany końcowo efekt powinien zadowolić nawet najbardziej wymagających. Odtworzone nośniki są praktycznie nie do odróżnienia od oryginałów i odpowiednio przechowywane powinny posłużyć jeszcze długi czas.